Czasiuka, tańczysz z nami?
Nie potrafiła.
Czekaj, change.
Uuu, ale bioderko. Wow! Wow! Wow!
O kurwa, dobra, to jestem ja.
Wait a damn minute. <laughs>
A tak sprawdzam, czy beton już wysechł.
O, to ja jestem tak.
Kim był Zawisza Czarny? A dokładnie Zawisza Czarny z Garbowa herbu Sulima. Oczywiście to najsłynniejszy, legendarny polski rycerz.
A jak jesteście gotowi, to kliknijcie R.
Nie, ja kliknę sobie coś innego i co ty na to? Kliknąłem coś innego.
Twoje śpiewanie mnie zabiło.
<laughs> Staying dead. <clears throat> I'm staying dead. No jest.
Czemu nie śpiewasz z nami, Patryk?
O, Fortnite dance, Fortnite dance, Fortnite dance.
Dobra, kur...
Kto to? <laughs> Może kurwa Zawisza Czarny, ja pierdolę.
Ale masz Patryk ryj straszny.
Dzięki, Magda.
Jezu, demon.
Dzięki, kurwa.
Magda, witam pana Zawisza Czarnego, witam pana Zawisza Czarnego.
Patryk, ty sam demonem jesteś. Co dobry, co dobry. Ale
Ale jest...
Dziękuję, dziękuję, dziękuję za bitwę pod Grunwaldem, dziękuję.
masz dupcie, Patryk.
Prawda.
I co, działa?
O, działa jak natura chciała. Master Volume and Sound Effects and Footsteps. No.
Jurka. Słuchajcie, słuchajcie.
Ale czemu nie mogę ustawić głośności was?
Zabić i zostać zabitym.
O! Nie wiem, ale jak se klikniesz prawy przycisk myszy, to możesz zoomować. Zoomuj na moją blaszaną dupcie.
Prawda?
Zobacz sobie.
Już the police.
<laughs> Dobra, starczy darmowego, blaszanego twerkowania.
No to lecimy, widzowie.
Lalunia.
Mamy echo.
O kurwa, ale pogers.
<laughs>
Czekajcie, czekajcie. Big lamoty, big, big lamoty. Chcę, że moją...
O, Julka, chyba jej się to nie podobało. Ale Elsa.
Big lamoty, on mnie rucha, a
Dobra, już skończ z tymi...
Ja jestem
ja jestem sucha.
Ja pierdolę.
sucha, czemu masz suchego karalucha?
Czemu masz tu suchego karalucha?
Co to było?
Big, ja wchodzę. Light, nie mogę, dlaczego nie mogę?
Jezu, jaki reverb. Po co nam taki reverb?
F, nie.
Zegar.
License.
O, misio! Julka?
Tak.
Gdzie ty jesteś?
O, gaz butyl. Po co mi to?
Ej, chodź ta, chodź ta.
Gdzie?
O k***a, czerwono.
Mogę zapalić tego, o ja!
A to ty?
Czemu? Czemu to jest czerwono?
Gdzie ty jesteś?
Wy jesteście.
Ej, co to jest za... Ja za tobą jestem.
A wy jesteście na górze, ja jestem na
Co to takie czerwone?
Ej, ja jestem czerwona?
dole.
A!
Nie, ja...
O k***a, uważaj! Tu jest coś!
Co to było?
Ale mi skoczyło jebane.
Wy jesteście.
Dobra, jak jest czerwono, to chyba jest Demon.
Plecy, pomóżcie! W piwnicy spadłam!
O, teraz pomóżcie, no. Ty, wiem, to pewnie odstrasza demona te pałeczki i one jak się wypalają.
Plecy! Kurwa włócznia.
O, tu jest Blood Tube.
To jaki wziąć?
Nie wiem, ale robi bzi, bzi, uważaj.
Czekajcie, bo ja jestem kurwa...
Bo może tu być.
Chodźcie na dół.
Może tu być.
Co robi bzi?
Chodźcie! Chodźcie!
Siema, zapraszam was na kolejny filmik.
Tu jest Julka, tu jest Julka.
Chodźcie! Nie ma! Nie ma! Nie ma!
Siema, Julka.
Pomóż mi, proszę.
Tu może być demon gdzieś.
Jak ja mam ci pomóc?
Ja nie wiem, gdzie mam tu... Chodźcie tutaj ze mną na dół.
O cholercia.
Ej, ale my jesteśmy debile, mamy questa. Find Star of David. Widzicie?
Oj.
O, klucz! Ja się boję.
Nie wiem, słyszałam jakiś dźwięk. Chodźcie.
Ja się boję za bardzo.
Tutaj. Mam pokazać nie moją.
Nie bój się.
To jest moja kuchnia. Co z tym się incensem
Zesram się
Nie sraj.
robi?
zaraz.
Nie sraj, babo, nie sraj.
Już za późno.
O, zesrasisz.
Chodzi i... Jezu, mnie przestraszyło.
O, tu jest
Jak to?
Pierdolnij się.
wyjście.
Gdzie ty jesteś, Julka?
Czemu się po tym nie da chodzić?
Ty też można wyjść.
Siema. Ty, Julka, wyglądasz, jakbyś miała raka, wiesz?
Oj, oj, oj.
Bo nie miła jest. Co? Co? Co?
Co to było? Co to było? Co to było?
Tu jest gówno!
Gdzie?
Co my mamy robić? Bo w Fazmofobii to chociaż można... Co?
Właśnie, zobaczyłam Patryka oczy. Ona pierdzi.
Ej, ja spadłam!
Czy...
Ej!
Magda! No to zostawiam cię teraz.
Ej, chodźcie tu do mnie!
Nie.
Nie!
Zostajesz sama.
Nie, proszę!
<laughs>
Proszę, nie!
O! Zegar robi... Wow! Co to było?
Patryk, ty sam teraz gdzieś pobiegłeś.
No tutaj jestem za tobą. Jezu, kobieto! <laughs> Znowu! Chodź.
Niech ktoś do mnie przyjdzie.
No ja jestem obok ciebie <laughs> cały czas.
<laughs> Co ty tu robisz?
Kurwa, przyszedłem po ciebie.
Się śmiejecie ze mnie, a jak ja się mam patrzeć pod nogi i przed siebie naraz? Co? To jest niemożliwe.
Uważaj, dziura.
No jak ja mam przejść obok? Ja jestem zbyt potężna.
Dobra, na górę, na górę, lecimy na górę.
O, chodźcie na górę tutaj.
Na górę, na górę. Bateryjka.
Jak się...
Walk a mile in these Louboutins.
O, tu poszliśmy na prawo, więc dawaj teraz tutaj na lewo.
Jesus fucking Christ.
Kolejny gas bottle. Tutaj medkita mamy. Zapalmy światełko.
Ja p***le, Julka, kurwa mać.
<laughs> Ty, to nie Julka.
Co to?
Gdzie on jest?
Co to? Co to?
Gdzie on jest?
Nie widzę, ale go słyszę!
Same. <laughs> On żyga.
To ty, Julka, byłaś on?
<laughs> Oj, Magda, oni się dogadują. <laughs> Ujdź. Dobra, lecę na niego z wodą święconą. Niczego się nie boję. Tu jest! Chyba wykorzystałem całą wodę święconą.
Ja z nim rozmawiam.
Macie wodę święconą?
Nie.
Nie mam. Zostaw, ja z nim rozmawiam.
Niedobrze.
Ale on tu jest. Dobra, idę na jumpscare'a.
Gdzie jesteście?
Sapnie. Dobra, już mnie wziął. Już jest git. O, drzwi jeszcze tutaj by nie były otwierane. Jest! Znalazłem! Ha, ale jestem zajebisty!
Ja się boję teraz.
To chodź, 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 wiem gdzie iść.
Patryk, stój!
No to chodź.
No ja nie wiem, nie mogę biec!
<laughs> No shift trzymaj.
Zobacz, nie mogę biec. Przyciskam shift.
No, biegniesz. Widzę, że biegniesz.
Przyciskam ja. Patryk, no to co mnie zatrzymało, bo nie szłam tak szybko jak ty.
Czekaj.
Find Jason.
To też wiem, gdzie jest.
Co?
To jest tu. Ale jest zajebisty.
To jesteśmy my tu, my tu jest.
Oczywiście, że wiem. Nie widziałem właśnie go. Ty go widziałeś? Ja nie widziałem go.
Nie mogę wejść!
Dobra, już. Fajn.
Nie mogę wejść na górę!
Dobra, spokojnie. I tak na dół idziemy już. Krucyfiks. Nie, Koran, Koran, Koran. Po książki, to na dół, na dół książki. Idziesz za mną?
Kurwa, muszę się zatrzymywać i oczy zasłaniać.
Dlaczego?
Bo się boję!
Ale <laughs> nikt ci nie każe oczu zasłaniać.
Pomać. Chyba Julkę złapało.
Gdzie był Koran? Gdzie są? O, na tym piętrze. Uważaj, dziura.
I'm going to do what's called a pro gamer move.
Dobra, dam się złapać, dam się złapać.
Patryk, spadłam!
No Magda!
Oj, znowu nie mogę iść, jakby mi się stamina na chwilę kończyła.
O! Kurwa jebana.
Co?
Mam Biblię gdzie była.
To jest z shiftem.
Biblia na dole, na dole.
Ej, czemu mi mryga?
Julka, masz święconą wodę?
Jezus Maria, czemu mi serce wali?
<laughs> Nie wiem.
Czemu mi serce wali?
A czemu mam się uleczyć, jak ja jestem? A, to ja, dobra.
Co to za dźwięk? Nie podoba mi się.
Jeszcze? Nie, ja mam full. Ja mam full.
Nie podoba mi się ten dźwięk. Nie podoba mi się ten dźwięk.
Chodź, chodź, chodź na dół.
Ja siedzę.
When I went on her page and seen her pictures, I said, oh, jump scare. <laughs>
O tu, chodź.
O, siema.
Jezus Maria.
Elo, na dół chodźcie. Bo już... O! Jest znowu, jest znowu! You are possessed by devil! On mnie posiadł!
Czemu ona złapała waszą dwójkę? Ja Zostałam! Nie! Nie!
Ale Magda, na dole jest Biblia!
Nie!
Na dole jest!
Nie! Nie!
Na dole jest!
Ja nie mam zamiaru sama chodzić. Nie.
Ale weź chociaż Biblię. Oj nie, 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 tam nie idę, tam nie idę.
Nie.
Tam pierdolę nie idę, bo tam jest...
Krzaka, do krzaka, do krzaka. Magda, gdzie jesteś? Idź to bana.
Magda, where are ya?
Magda, gdzie jesteś? Dobra, dobra,
Ja siedzę w rogu, się nie ruszam.
Nie, ja wracam. Czego? No wracam, bo się trochę cykam.
Nie mogę biec.
Idźcie do Biblii, ja idę do cmentarza. Alaj minimajk.
Idziesz?
Alaj minimajk!
Tak.
Ho, tu.
Ej, czy...
Wow, uważaj! Kurwa! Już tak blisko byłem!
Nie, ja nie mogę w to grać.
Tak blisko byłem, żeby tam zejść na dół.
Dobra, idę ja idę.
A gdzie ty idziesz?
Ja muszę iść na cmentarz.
Dlaczego?
Bo tak krew trzeba ten. Biblia, kip, kip, kip. Ale fantastyki, gdzie ale fantastyki?
Kici kik. Mata na.
Ja idę na górę, Magda, tutaj.
Mordę zamknij. Ciura mnie zaatakowała.
Nie mogę wejść, jak ty nie wejdziesz.
Ty! Wylewitujecie! <laughs>
Ej, tu się nie da wejść.
Nas tu nie złapie. <laughs> Się nas nie złapie tu. Siedzimy tu, Magda. Nie złapie nas tu.
Dora. Nie znajdzie nas na drabinie.
No totalnie.
Zakonnice nie wchodzą na drabinę, bo boją się, że ktoś im spojrzy pod sukienkę. To jest po prostu zasada taka.
To jest kurwa niziołkiem. Mini Mike nazwała.
I to bez zawahania.
Ty wyglądasz, jakbyś się ukrywała przed kimś, jakbyś była gwiazdą i swoją tożsamość ukrywała. Gdzie jest Patryk?
Widzicie, ona kurwa nie łapie, bo jest za nisko.
No, bez kitu. Ona tu nie sięga.
Mini Mike.
Ja sam wygram tę grę. Nigdy nie wejdę na górę.
Dobra, kto pierwszy puści spację, tego pierwszego zabije.
Dobra.
Dobra, gramy w kamień, papier, nożyce.
Nie, patrz Magda. See you later, boys.
Ty, ty!
Nie no, to jest...
Ja p***dolę.
Gdybyś ty to, Patryk, nagrał, ja p***ole, gdybyś ty to nagrał.
A co to się zadziało?
Żałuj, żałuj, że tego kontentu nie masz. No bo my się tu trzymamy na drabinach, nie? I Julka takie, dobra, patera, see you boys. Zaskoczyła i od razu ją złapała. Dosłownie od razu ją złapała.
<laughs>
To się totalnie zbagowało.
Już mi się mieni przed oczami. Już mi się k***a mieni. Ja już HP nie mam, nie?
Nie, ja się boję.
Ja już umieram zaraz ogółem. O, medkit, z***iście. Ale ja i tak zaraz będę umierał.
Dlaczego?
No bo ja nie mam medkitów. Złapie mnie coś i po mnie.
Ja też już nie mam.
Już nie mam.
Aha, no to świetnie.
Nikt z nas już nie ma.
<laughs> Ej, przejdziemy tę gierkę dzisiaj, czajcie?
Are you sure about that?
Ja już psychicznie ledwo.
No ale dobrze jest.
O, tu jest apteczka. Ej, Julka, Julka.
15.
Ja mam.
Lecimy jak burza, widzowie, lecimy jak burza.
Jeszcze jedno tam jest. Chodź.
Dobra.
Szybciej się już nie da.
Trzeba krwi dać, trzeba krwi dać.
O, tu.
O. Magda, chodź. Wejdź, nie spadnij.
O ty szmulo jebana. Przeleciała obok mnie ogółem.
Gdzie my idziemy, Julka?
Nie, zostaw mnie.
Dobra, Patryk, my jesteśmy bezpieczne na drabinie. To ciebie złapię pewnie.
Niech spiera.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
2 mać.
Kto mnie podniósł?
4. O k***a.
Ej, co to?
Co to jest? Co? Co się dzieje?
A, 4 tylko zostały. Wy opuszczacie? Czemu?
Idzie, idzie!
Elo.
Idzie robotnik!
Failed. No właśnie, wiedziałem, że zepsuje się. A. Dwa razy ogrywany, żeby wszystko odkryć. No teraz trzeba będzie jeszcze raz to zagrać.